Siemano, z tej strony Kazior i witam was w następnym odcinku z BFA 3 Multiplayer. Pogadamy dzisiaj o moim zajebistym wiatraku. <laughs> Nie, to będzie tylko początkowy taki wstępik. O co chodzi? Komputer będzie jeszcze wył, ale już niedługo. Dopiero za tydzień następny ujrzy światło dzienne następny odcinek z jakiejkolwiek serii, ponieważ oddaję ten komputer, żeby ogarnęli tam coś w nim. Jeżeli to potrwa jeden dzień, może to potrwa godzinę, dwie, to wiadomo, zależy, ile im zajmie, zanim oni sprawdzą, o co chodzi.
Cały jestem we krwi! Dajcie tu sanitariusza!
Bo to nie jest możliwe, żeby nowy komputer, według nich, żeby nowy komputer tak wył. Uwaga, przy 51 stopniach. Gdy mój stary komputer miał 50, 60 stopni na pulpicie, <laughs> nie buczał, a ten przy grze Battlefielda ma 51 i buczy. On dopiero zaczyna się uspokajać, jak ma... Ej, widzę, że to wszystko mam przejęte. What the fuck? On dopiero zaczyna się uspokajać, jak... O Jezu, nie wiem, kogo strzelać! O Jezu, pomyliłem się. Jeden bieg, drugi bieg, zdezorientowali mnie. On dopiero zaczyna się uspokajać, gdy ma 30 stopni na pulpicie. Więc no to nie jest normalne przy kompie, oddam ten komputer, niech oni to zrobią. Może coś jest z wiatrakiem, na pewno coś jest z wiatrakiem, bo z temperaturą nie, bo 50 stopni przy grach ultra, które używają strasznie dużo podzespołów, tak? To jest normalne, że one się tak grzeją. Gdy mój stary komputer miał 60 stopni na pulpicie. Hello? I nie buczał, hello? No więc tak, oddam go, no i zobaczymy, co tam powiedzą majstry. No nowy komputer, więc raczej problemów nie będzie z wymontowaniem wiatraka, jeżeli będzie trzeba, kupię nowy. Jeżeli nie, no to oni coś tam na pewno zaradzą z tym wiatraczkiem. Bo to są majstry z Komputronika, dokładnie z Polpromu. Więc no tam wiadomo. Lubię typów, bo oni zawsze miło podchodzą do sprawy każdej. Oho, zaczyna już tam być troszeczkę, więc jest lajtowo, wiadomo, komputer budzi się do życia. No oni zawsze podchodzą tak lajtowo do sprawy, zawsze pomogą, jest spoko, naprawdę Polprom polecam, polecam sobie. Polecam tych gnoi z Polproma. A, zabili mnie, ponieważ, nie no, gnoi. He. Polecam tych ziomków z Polproma, są naprawdę spoko, zawsze podejdą do sprawy na luzie, nie? No, zawsze pomogą, o, tak prosto.
Tak, komputer już zaczyna wyć, dobra. To już wiadomo, że komputer zaczyna żyć. Mhm. Nie no, po prostu muszę coś z tym zrobić. Oddam to. No dlaczego nam przejmujecie, co? Co to jest za... Co? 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 Tak nie można, ej. Ej, ej, ej. Wow, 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 wow. Ja nie lubię takiej sytuacji, nie? Że my im odbieramy, oni nam odbierają. I tak ciągle, i tak ciągle. Ty nie przejęliśmy. O, teraz dopiero. Spoko. Ta, dobra, to se postrzelam. Oho, snajper gdzieś tam jest. A nie, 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 to jest... O Boże, to jest czołg. Nie snajper, nie tyle co snajper, to tyle co czołg. A czołg to już nie jest przyjemna sprawa. Dobra, uciekamy. Uciekamy. Wstawaj. Dobra. Biegnij, biegnij. Ej, tam coś jest. Ja nie lubię normalów, nie? Nie mogłem żadnego fajnego harda znaleźć, dlatego musiałem normala wziąć, bo bym musiał grać znowu na metro. No widzicie, co jest na normalach? Tyle muszę w niego wpakować, żeby w ogóle on padł. No aż Boże. Ej, co? O Jezu. Czemu moja postać sama idzie? No teraz to już w ogóle wiksy. Myszka mi się klawiatura mi się zacięła. No klawiatura jest stara. Bo... Nie no, nie taka stara, no nowa jest. Po prostu lagi są. Tak, wszystko na lagi zgońmy. O Jezu, o. Mało osób jest na serwie coś. Gracz premium. No, dawać. Ej, w ogóle, no nie, no ale nas cisną, nie? Widać, że moja drużyna się stara z całych sił. Naprawdę. No, najbardziej ja się staram, plątając się w głupich miejscach. No ja już słyszę buczenie. Może naprawdę jestem przewrażliwiony, ale no słyszę to i to mi przeszkadza i po prostu gdy nagrywam, jest obciążenie komputera, tak? No to jest normalne. Ale halo, gdy nie nagrywam i pogram pół godziny, to jest dopiero wyk. On tak wyje ten wiatrak, ja tylko proszę, żeby się już runda wtedy skończyła, co nie? Ja no chcę po prostu, żeby się skończyła i tyle. O Boże, mówię wam. Życie na patencie. Ty, w sumie to mógłbym sprawdzić. W sumie, puść się i przeładuj. Przeładowałem?
W sumie to mógłbym sprawdzić, jak się głos nagrywa, ale... Ja pierdolę, dobra, ja pierniczę. To ja zobaczę, jak ten głos się nagrywa. Dobra, jestem. Nie, no jeszcze trochę przyciszę tą grę. Chociaż no i tak już jest cicho, no zobaczcie. Dobra, tak styknie. Obym coś w ogóle słyszał ja. Będzie dobrze. Ty ziomek, co tak kampisz? Wiecie co, zaraz wezmę tą broń, którą ja gram na co dzień. No i patrzcie, i strzelam tylko chuja i co? Wow, wow, wow. Helikopter mnie by prawie zabił. Mnie by prawie zabił. Prawie by mnie zabił. No. Kazior, polszczyzna. No, tak. Polszczyzna. Dobra, ja się podleczę tutaj. Ej, nic nie widzę przez to światło. Kurwa. Kurde. I on gdzieś tam jest. Ale wyskoczył. Następny. Patrzcie, jakie kozaki, jak skakali. Łopa Gangnam Style. A typek chciał mnie z noża zdjąć, no niestety, no się nie udało, no. No, ale w sumie... <gasps> O, no jak ładnie czołko, jak ładnie ktoś mnie z tyłu zdjął, no super, hehe. Bardzo pięknie. Dobra. Wiecie co, ja chyba do tej broni mam, o ile się nie mylę, mam kolimator, dokładnie. Może z kolimatorem będzie mi się lepiej strzelać. Fuluję tą broń, bo już ostatnio moją broń chyba albo sfulowałem, albo jeszcze jeden tylko mi brakuje do niej celownik, ale to jakiś przybliżający, to jakoś mi nie śpieszno, żeby go odblokować. A na razie to sobie troszeczkę odblokuję tej broni, ponieważ szczerze podoba mi się ta broń, fajna jest UMP, no jest spoko, jest luz. Troszkę ją sfuluję. No i ja ciągle fuluję klasę Assault, w ogóle nie gram innymi. Wiem, że to jest źle, ponieważ na statystykach właśnie teraz dopiero ogarnąłem to, że na statystykach w Battle Logu wyskakuje ta tam taka... Tam jest taki jakby... Kurczę, jakby to... Aha, to nie mój. Taki jakby strzałeczka, która się na takim...
No kurczę, jakby to powiedzieć. Na takim czymś się przeważa albo w prawą stronę, albo w lewą stronę, na Battlelogu, na waszej stronie tych. No i ja ogarnąłem, co tam chodzi. Jeżeli grasz ciągle jedną klasą, to będziesz miał w godzinach przechyloną ją na prawą stronę. Jeżeli będziesz grał różnymi klasami, to bardziej pod skilla ci będzie ta kreska rosła, czyli będzie ci rosła pod skilla, czyli w lewą stronę, czyli w lepszą stronę, tak jak moi koledzy mają. Ja mam niestety pod czas gry wziętą w prawą stronę prawie na maksa, czyli bo gram tylko jedną postacią, czyli gra uznaje mnie po prostu za jednoklasowca. No i życiowe takie sobie. Muszę zacząć próbować przynajmniej innymi klasami grać, no ale no nie wychodzi mi, no zaraz wam pokażę, no nie wiem kogo wziąć, wsparcie, no super. Wezmę sobie wsparcie, ciężka artyleria. No i widzę tutaj takie czaszki sobie na mapie, że ktoś umarł i mnie aż boli, aż mnie boli, że nie mogę go uratować. No naprawdę, no. O, jeszcze zaleczenie dostaję, którego już nie powinienem dostawać, bo wiadomo, już jestem inną klasą. I widzicie, to przyzwyczajenie z Counter Strike'a. Za każdym fragiem przeładowuj. Serio? Ty, fajna ta klasa. Może i się do niej przyzwyczaję? No i jak teraz mi ktoś powie, że mój komputer nie buczy, to ja nie wiem. W sumie to mają rację, on nie buczy, on piszczy, krzyczy. Nie wiem, nie wiem, co ja mam tu jeszcze powiedzieć. O, cześć. Co tam? Ej, ale nie umieraj. Ojej, teraz ja umarłem. Tak, chcecie posłuchać, jak buczy? No to proszę bardzo. Może było coś słychać, bo ten mój mikrofon też nie jest taki jakiś super ekstra pro elotfelo. Cokolwiek powiedziałem. Ech, naprawdę, no masakra. No on, no buczy ten komputer i mnie to denerwuje. Gdybym jeszcze nie słyszał tego przez słuchawki, to by było ok. No spoko, mi to wisi, nie? Ale słyszę. Dlatego muszę oddać. No ja mogę nawet teraz temperaturę sprawdzić, jaka jest, ale na stówę postawię, dam sobie obciąć rękę, że jest 52 stopnie. Jest, bo zawsze przy Battlefieldzie tyle jest stopni i przy tylu stopniach zaczyna mi wyć komputer. No wiem, że to przegrzanie, Kazior, to jest normalne przecież, no każdy komputer się przegrzewa, każdy ten. No ale tak jak mówiłem, tamten miał ciągle na pulpicie 60 stopni, jakoś tak nie buczał. Więc nie wiem. Ja po prostu mogę się nie znać, no dam. Jeżeli będzie taka potrzeba, to nie wiem, nawet Wymienię ten wiatrak. Tylko będę musiał zamienić parę słów z moją babcią, to no jak ja cię lubię, no. <laughs> Żeby mi kupiła nowy wiatraczek. Wtedy będę mógł sobie nagrywać znowu. Bo no na tym wiatraku wy możecie tego nie słyszeć, okej, no okej, ja to rozumiem. Wy mówicie przesadzasz, ten, tak dalej. Okej, okej, to jest zrozumiałe. Ale ja to słyszę, co nie? I mnie, osobiście mnie, to denerwuje. No to przepraszam bardzo, jeżeli mnie to denerwuje i mnie to rozprasza przy grze, no to chyba, no coś tu jest nie po kolei, prawda? Dobra, za chwilę przegramy znowu, tak jak na tamtym odcinku, super. Więc będę mógł zakończyć odcinek i to moje pieprzenie, ciągle użalanie się nad moim komputerem, który ogólnie graficznie i tak dalej jest zajebisty, ale ten jeden wiatrak tak buczy. Na pewno już go słyszycie teraz, ja mogę się nie odzywać. No właśnie. I na pewno jeżeli się wsłuchacie, to go słychać. I weź mi ktoś powiedz, że nie. Więc sorry, to już jest ostatni odcinek z takim wiatrakiem. Chyba że się tego naprawić nie będzie dało. No to będziecie się musieli przemęczyć. No sorry, boss. <laughs> Brawo, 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 Kazior. Dostałeś ze snajperki. Po chuj on... Dobra, jeszcze raz. Po cholerę. Ja nie mogę się odzwyczaić od bluźnierstw, serio, bez kitu. Próbuję, ale się zapominam. Po co? O, może tak, po co on rozkładał ten dwójnóg? No powiecie mi, powie mi ktoś, bo ja nie rozumiem. No, żeż cholera jest ta, co to ma być? <laughs> Już mnie coś bije. No już mnie coś... No żeż cholera, no już mnie coś bije. Gdzie ten cholernik tam siedział? Gdzieś tam na... Ty, jako beko! Typek przeładowuje jednocześnie strzelając. Ej, to jest dobre! Gościa uciekł. Tam jest heli. Śmigło tam jest, więc ja tam nie zadzieram. Ładnie go dorwał, ładnie go dorwał. Dobre, dobre. Nie, ja jestem twój, spokojnie, nie strzelaj do mnie. No to czołg, to ja się cofa. Nie cofam się, bo spadłem. Hop, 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 hop. No i widzę go, no i chciałbym go podnieść. No chciałbym cię podnieść, ziomek, nie mogę.
Jezu, takie low HP mu zostało. Nie, no nie umiem innymi klasami grać. Dla mnie te bronie cięższe są takie, no niezwrotne po prostu i nie umiem dopieprzyć typa, nie? No zobaczcie staty, 10-10, teraz będę miał 10-11, no, subcio. No, więc ten. No nie umiem ogarnąć tych statystyk. Na innych klasach. Oj, sorry. Będę próbować, nie? No bo no muszę próbować, żeby ten mój taki fajny wskaźniczek na Battlelogu przekręcił ci w tą drugą stronę, żebym pokazywał skill, a nie jakiś shit zwany czasem gry. Czekajcie, on tam jest gdzieś. Dobra, cholera, bo tu mnie ktoś zajdzie. O, na przykład ten fagas. No i znowu, dobra. O, to jeszcze mamy trochę. 164T, to jeszcze trochę mamy do. Dobra, czas nadrabiać punkty podczas podnoszenia ludzi. Oh yeah. Tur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 u. Suń się. Już mnie coś bije. Nawet widzę skąd. No ja pierdolę. Nie, muszę bluźnić, muszę. Przy BF-ie to ja muszę bluźnić, bo ja nie wiem, no nie wytrzymuję psychicznie, nie? Tak mnie coś tam gotuje, no tak mnie coś gotuje. Uff, głęboki oddech. Okej, okej. Okej. Jeszcze ten tak wyje, ten komputer, no Boże nie, ja nie wytrzymuję już psychicznie. Psychika mi zaraz siądzie i będzie po Kaziorze, i nie będzie Kaziora, a tam, co ja się będę przejmować. Jak ja się nie odzywam, to słychać to buczenie i to na stówę. Skoro ja go słyszę przez słuchawki, to i wy. Go strasznie słychać, ej. Bez kitu. Ten głośnik głośnik, no. Ten wiatrak krzyczy, wyłącz komputer. Jej. O, cześć. Fuck. No, no, <laughs> hehehe. Super. 10-14. Snajperzy pieprzeni. Jezus. Nie umiem jeszcze w BF-a grać. No, co się ten trzepiacie. Ogólnie nigdy nie byłem dobry w jakiekolwiek strzelanki multiplayer, nic. W singlu zresztą też mam zeza. Ja nie ogarniam strzelanek. Nie, ja se lubię w przygodówkę pograć. Ale BF sprawia mi przyjemność. To jest pierwsza strzelanka. No, zajebiście. Pierwsza strzelanka, która naprawdę sprawia mi przyjemność.
A nie taką sztuczną przyjemność. Wiecie o co chodzi. Że to nie jest tak, że gram, bo muszę, bo kolega gra i chcę mu dotrzymać towarzystwa, żeby mu było miło. Tylko po prostu gram, bo lubię, gram sam, gram z kolegami, gram... No nie ze wszystkimi kolegami, ale no... Bo na przykład ktoś mi tam wciska kit, że mu nie chodzi gra, po czym patrzę, a on jest na Battlelogu. No tak. Życie. Nie lubią mnie. Nie no, wkurwiłem się, no nie, zabiję go. Nawzajem? LOL. Co to było? Co ty za niedobry chłopiec jesteś, co? Snajperką mnie zdjął. Czorza. Tuman. Czo ty taki? Dobra. W którą stronę mam biec? W tamtą. Biegnę, biegnę. Czołg, nie biegnę. Snajper. Słyszałem już te strzały. No nie, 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 no ja pieprzę. Abrams. Głupi. No i co, jesteś się zadowolony? Bardzo, nie? No, to dobrze. A teraz morda cieciu i wyłaź z tego czołgu, potańczymy normalnie. Gdzie ja żebym się zrespił na E? To jest troszkę daleko i długi bieg będzie. Zresztą po co ja mam tam biec, jak już 90 ticketów jest i zaraz przegramy. No co tu robi czołg? Do cholery jasnej. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Przejmujesz flagę, to przejmuj, co tu nawalasz? Cholera, co ci nie pasuje? Tak, tak, nie zesraj się. Skąd? Skąd ten skurwiel wie, że ja tu jeszcze jestem? No może dlatego, że teraz zaczynają się tutaj wrogowie respić? No tak, no nie, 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 to nie dlatego, nie, nie. Kazior to na pewno nie dlatego. Wcale. Zero skilla pokazuje w tej grze, nic. Jeszcze ja to na przykład Rokowi nie wierzyłem, że to tak jest, że jak gram sam, to mi idzie, a jak nagrywam, to mi nie idzie. No ta, jasne, Rok, tak. Ale tak teraz, tak grając, Szczerze, coś prawdy w tym jest. Że jak samemu gracie, to macie taką wyluzkę i wam idzie. A jak nagrywacie i gadacie, ciągle się skupiacie na komentarzu i na tym, że ktoś to będzie potem patrzył, to naprawdę wchodzi to kiepsko. Wejdę sobie do tego, bo on jakoś tak biegnie fajnie. Podoba mi się, jak biegnie, jak przybiera nogami. Ogólnie ktoś mi ostatnio powiedział na Skype'ie, kto to był, kurwa, nie pamiętam. Ale ktoś mi powiedział na Skype'ie, że jak mi tak buczy komputer, to słychać, jakby ktoś piłą do drewna ciął drewno. No, a co bym mógł zrobić? Piłą do drewna? I gdzie on jest? Wiecie co? Coś tu strzela. Dobra, nie wiedziałem, skąd strzela, okej? Nie wiedziałem, więc co się czepiacie? No jak? Ciekawe, jak on tu siedział. Ta, dupa, jara i fujara, nie było gościa tutaj. Nie było go tu w żadnej pieprzonej ewentualności go tu nie było. A ty co robisz pod tym autem? Nie mogę tu wejść, bo co? Bo nie. Bo co? Bo nie, bo nie wejdziesz. A co my robimy tutaj, chopie? Dobra, mamy 6 tiketów, to ja robię jolo swaga, skaczę. O, zabiję się. Ja myślałem. 3 tikety. 2 tikety. 1 tiket. Przegraliśmy, jej! Dobra, to było na tyle. Dosyć mego żerania, dosyć mego żalania, jakiego żerania. Dosyć słuchania, jak mój komputer piszczy. A jeszcze wam to pokażę, jeszcze raz, he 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 he. Oby było słychać. O, 17? Nie, nie będzie 17. No ja pierdzielę. Subcio. Więc to na tyle. Dzięki, cześć, na razie. No i łapka w górę, bo już w następnym odcinku nie będzie tego szumienia, czy tam piszczenia, czy tam buczenia. Siema, cześć.